Więc będę musiał kiedyś jeszcze zrobić jednego live'a na Twitchu. Eee, on zamiast przeprosić i podziękować, idzie ze mną na noże. Słuchaj ty kurwo, spotkam cię na pewno w mieście i na pewno sobie porozmawiamy. To jest raz. A dwa, gościu, wystarczy wpisać w Google moje imię i nazwisko i dopisać do tego K R S i wyskoczą wszystkie firmy, w których jestem właścicielem albo współwłaścicielem. Gościu, ty nie wiesz, o czym ty mówisz. Och, Marcinku, Marcinku, wiesz, czym ty się różnisz, kurwa, od kury? Tym, że masz jeden zwój mózgowy więcej. Wiesz dlaczego? Bo nie srasz pod siebie, jak chodzisz na spacer. Słuchaj, gościu, z kim walczyłem? Walczyłem z youtuberami. I z nimi wygrałem, w przeciwieństwie co do ciebie. Eee, czy jestem fighterem? Nie, jestem youtuberem. I nigdy w życiu nie mówiłem, że jestem wielkim fighterem. Chociaż poszarpać się lubię. A ty, chamie jebany, e, siadałeś na pizdę na treningach i mi tu kurwa nie pierdol, bo kurwa raz klakier musiał nas rozdzielić, bo ty nie wiedziałeś, w którą stronę kurwa stoję. Co ty do mnie, gościu, gadasz? Pamiętaj, że ja ważę siedemdziesiąt kilo. Ja wiem, że szukasz swojej okazji, ale tak okazji nie znajdziesz. I odrzucanie e, telefonu, jak do ciebie dzwonię, to nie jest żadne rozwiązanie, Marcinku. I jeszcze jedna rzecz. Jadę sobie i tak myślę, go trochę znam. I wydaje mi się, że on nie jest na tyle e, inteligentną osobą, żeby wpaść na pomysł zaczepiania swoich byłych znajomych, swoich stwórców, osób, którym zawdzięcza wszystko. E, no bo to jest Makol, kurwa, wszyscy go w środzie znamy, my wiemy,
Kurde, no ale no nie do końca. Czy możliwe, że ktoś mu zasugerował, że powinien odpowiedź nagrać, ale w sumie to Boxdel w pierwszej kolejności gdzieś tam się wypowiedział trochę negatywnie na temat Mielonidasa, a Mielonidas tylko odbił piłeczkę, może niepotrzebnie i samo przy tym oznaczał, ale to nie jest tak, że Mielonidas sam z siebie wyskoczył, ym, tylko no odbił piłeczkę.
wiemy, że to jest po prostu taki zabawny, niegroźny głupek, e, któremu się wydaje, że jest zapaśnikiem. Makol, przypominam ci, na pierwszy trening e, sztuk walki zabrałem cię ja do Barakudy i to było B J J, a nie zapasy. Ci się popierdoliło jak coś. Ale e, on nie jest na tyle inteligentny, żeby to wymyślić samemu, więc wydaje mi się, że ktoś stoi z tyłu i go podpuszcza. Przynajmniej tak mi się wydaje. A, i jeszcze jedno, bo tam się dojebałeś do pieniędzy, do kwestii pieniędzy. Że tysiąc złotych ci dałem. Ja ci tysiąc złotych dałem, bo nie miałeś yy, na treningi, nie miałeś yy, na odżywki, nie miałeś na sterydy. To ci dałem tysiąc złotych. Ale gościu, ja ci pieniędzy załatwiłem z dziewięćdziesiąt tysięcy. Ja za ciebie dzwoniłem do Wojtka Goli. Ja za ciebie dzwoniłem do Rozpary. Ja ciebie proponowałem wszędzie. Ja, <laughs> kurwa, ciebie zaproponowałem w Punchdownie. No oczywiście, no nie wyszło, ale zarobiłeś. Wszystkie pieniądze, które zarobiłeś w internecie, masz dzięki mnie i Boxdelowi. Szanuj, kurwa, ludzi, którzy ci źrydzi dali. Debilu. Skasuj te storki i przeproś. Nie było tematu, zapomnę.
I widzowie, na sam koniec dzisiejszego seta Insta Stories o tym człowieku. Tym bardzo honorowym człowieku, co ode mnie telefonu nie umie odebrać i odrzuca. Eee... Nie chodźcie tam. Dosyć od nas dostał. Traktujmy go jak powietrze. To odda. Dla naszej psychiki, a zwłaszcza mojej. Zdrówka wam życzę i trzymajcie się.
Hmm. Nie wiem. No co jedno jest pewne, no Mielonidas jest głupi. Ale to każdy o tym wiedział i nikt się chyba nie dziwi, nie? Z tego tytułu. Jakby nikogo to nie zaskoczyło. Z drugiej strony Mielonidas też odpowiedział na jakiś tam przytyk Boxdela. Uważam, że mam, miał do tego prawo i nawet w momencie, w którym Boxdel dał ci zarobić, czy ktokolwiek daje ci zarobić, to człowiek, który dał ci w przeszłości zarobić, czy na bieżąco daje ci zarobić, nie jest kurwa twoim panem, nie jest twoim właścicielem. I w momencie, w którym mówi w twoim kierunku słowa, z którymi się nie zgadzasz, to masz prawo odbić piłeczkę. Nie uważam, żeby miał jakiś parasol ochronny z tytułu tego, że kiedyś w przeszłości mu pomógł.